Piękna modlitwa do Matki Bolesnej pomoże w cierpieniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Bolesna stojąca pod krzyżem, naucz nas trwać mężnie przy cierpiących i współcierpieć z nimi, jak Ty na Kalwarii. Pozwól nam razem z Tobą wyjednywać cierpiącym tę łaskę, by nie marnowali cierpienia, lecz by zjednoczeni z Twym umęczonym Synem przyczyniali się do przybliżenia Królestwa Bożego. Matko Ukrzyżowanego i Matko wszystkich ludzi, oddawaj Ojcu Niebieskiemu ludzkie cierpienia, jak ofiarowałaś mękę Twego Syna i swój ból matczyny. Ucz swoje dzieci przyjmować z gotowością każdą wolę Bożą, w cierpieniu zachować ufność, znosić je mężnie, w zjednoczeniu z Chrystusem i ofiarowywać je z miłością dla zbawienia świata. Maryjo, pomóż nam i wszystkim ludziom udręczonym odkrywać w cierpieniu głęboki sens. Spraw, aby wielkie nasze cierpienia zalewające świat nie zostały zaprzepaszczone w buncie i rozpaczy, lecz były uświęcone i ofiarowane Ojcu w zjednoczeniu z Chrystusem. Uproś, aby cierpienia chrześcijan stały się wynagrodzeniem Bogu za grzechy świata i przyczyniały się do Jego zbawienia. Królowo męczenników, wybłagaj nam moc i odwagę, abyśmy zawsze umieli powtarzać za Jezusem. Ojcze mój, jeżeli nie może ominąć mnie ten kielich, niech się stanie wola Twoja. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeżeli chcecie pomóc w rozwijaniu mojego kanału, subskrybujcie kanał Zjednoczeni w Modlitwie, a w komentarzu wpiszcie intencję, w jakiej chcielibyście się pomodlić.